Namaste, witajcie na jodze w dwadzieścia pięć minut. Szybka sekwencja na równowagę, aktywacja pośladka, otwieranie bioder, rozciąganie mięśni biodrowo-lędźwiowych. Ardha Chandrasana, PARIVRTTA ARDHA CHANDRASANA. Przygotuj dwa klocki do jogi. I teraz usiądź sobie dowolnie na piętach. Ja zawsze lubię podwinąć sobie palce stóp, żeby rozciągnąć podeszwy stóp, czyli praca z meridianami już z yin jogi. Połóż dłonie. Na dolnych żebrach aktywujemy oddech boczno-żebrowy. Na wdechu rozszerzaj żebra na boki, pępek naturalnie się zapada. Jeśli chcesz, możesz pracować z mulabandą i dociągać pępek. Na wydechu zsuwaj żebra do siebie. Aktywujemy core oddechem boczno-żebrowym. Z wdechem poszerzaj klatkę, żebra na boki, pępek się zapada. Na wydechu zsuwasz żebra do siebie, dodaj oddech ujjayi, szumiący w gardle. Wdech żebra na boki, brzuch się zapada. Wydech żebra do siebie. Wdech żebra na boki, brzuch się zapada. Wydech żebra do siebie. Pracujemy z core, aktywujemy centrum. Wdech, wydech nosem. I teraz chciałabym, żebyście podczas całej praktyki z oddechem boczno-żebrowym zachowali płynność w tranzycjach między asanami oraz w asanach. Koordynujemy oddech z ruchem. Odpychajcie się mocno dłońmi i stopami od maty. Ruch odpychania się od maty aktywuje nam dodatkowo centrum. Uwaga, siad na piętach, wdech ramiona w górę, nie wypychaj klatki, poszerzaj ją na boki, z wydechem żebra do siebie, skręt w prawo. I wdech centrum, ramiona w górę, poszerzasz klatkę na boki. Wydech żebra do siebie, skręt w lewo, powtarzamy. Wdech centrum, wydech prawo dwa. Wdech centrum, wydech w lewo. Wdech centrum i wydech w prawo trzy. Wdech centrum i wydech w lewo. Wdech centrum. Z wydechem dłonie za plecy, rozciągamy delikatnie klatkę. Wdech raz żebra na boki, brzuch aktywny i wydech żebra do siebie. I wdech dwa, możesz dodać ruchy lekkiego kołysania. I wydech. Wdech trzy. I z wydechem idziemy sobie od razu do klęku podpartego. Rozczapierzamy palce dłoni, kolana idą pod biodra. Na wdechu krowa. Z wydechem kot. Miękkie ruchy wzdłuż kręgosłupa. Wdech krowa. I wydech kot. Dodaj ruch mocnego odepchnięcia od dłoni. Wdech krowa. Odpychasz się dłońmi od maty. Wydech kot. Wdech krowa.
I wydech kot. Wdech krowa. I wydech kot, grzbiety stóp na matę. Z wdechem zaczynamy kółka całym tułowiem w jedną stronę. Mocno odpychaj się od maty. Krążenia tułowiem. Wygodny zakres ruchu. Oddech ujjayi. Uwaga, zmieniamy sobie kierunek ruchu. Krążenia w drugą stronę. Mocno odpychaj się od maty. Oddech ujjayi. Przyjemny, miękki zakres ruchu. Aktywacja pośladka, rozciąganie mięśni biodrowo-lędźwiowych. Klęk podparty, wdech prawe kolano przód, lewa noga w tył. Siadamy spojeniem łonowym na lewej pięcie. Wyrównaj biodra, napnij lewy pośladek. Idziemy sobie na przedramiona, możesz być na klockach. I teraz prawa dłoń na lewy pośladek. Utrzymaj jego napięcie, odpychaj się od lewego przedramienia, równe biodra. I wdech raz, napinam lewy pośladek, mocno wciskam grzbiet lewej stopy w matę. Wdech dwa, napinam lewy pośladek, odpycham się od lewego przedramienia, trzymam równe biodra. Wdech trzy, napinam lewy pośladek i na wydechu uginam lewe kolano, chwytam prawą dłonią za lewą stopę, lekkie otwarcie prawego barku w prawo, napięty lewy pośladek, przyciągam lewą nogę luźną do napiętego lewego pośladka. I wdech raz, rozciągam lewą pachwinę, rozciągam przód lewego uda. Wdech dwa, napinam lewy pośladek. Twój własny zakres ruchu, może być nawet większa odległość. I wdech trzy, napinam lewy pośladek. I teraz na wydechu wróć na matę, odepchnij się. Uwaga, z wdechem idziemy do deski i z wydechem do psa z głową w dół. I na wdechu idziemy sobie do klęku. Wydech, grzbiety stóp na matę. I z wdechem lewe kolano przód, prawa noga w tył. Siadam spojeniem łonowym na lewej pięcie, wyrównuję sobie biodra. Idziemy przed ramionami na matę. Zacznij napinać prawy pośladek w pozycji. Lewa dłoń na prawy pośladek, równe biodra. I wdech raz, napinaj prawy pośladek, wciskaj grzbiet prawej stopy mocno w matę. Wdech dwa, napinaj prawy pośladek, odpychaj się prawym przedramieniem od maty.
I wdech trzy, napinaj prawy pośladek. I wydech, uginamy prawe kolano, chwytamy lewą dłonią za prawą stopę, otwieramy lewy bark w lewo, równe biodra, napięty prawy pośladek, przyciągasz luźną prawą nogę do prawego pośladka. I wdech raz, napinasz prawy pośladek, twój własny zakres ruchu w prawej nodze, nic na siłę. Wdech dwa, napinasz prawy pośladek, rozciągasz prawą pachwinę przód prawego uda. I wdech trzy, napinasz prawy pośladek. I teraz na wydechu znowu dłonie pod barki, odepchnięcie, wdech deska, łopatki protrakcja, pośladki napięte i wydech pies z głową w dół. Uwaga! Z wdechem deseczka idziemy sobie przez winiasę. Na wydechu chaturanga pierwsza, dzisiaj łagodniejszy wariant. Z wdechem kobra, klatka delikatnie w górę, ściągasz łopatki do pleców i wydech pies z głową w dół. Mocno odepchnij się od maty. Na wdechu ugięta prawa noga w górę, napinasz prawy pośladek, otwierasz prawe biodro i z wydechem skręt prawy łokieć, prawe kolano do lewego łokcia. I z wdechem wracamy, otwórz prawe biodro, napnij prawy pośladek, rozciągnij mocno prawą pachwinę i wydech skręt, prawe kolano do lewego łokcia. Odpychasz się dłońmi od maty, łopatki, protrakcja. I wdech trzy, ostatni raz, otwierasz mocno prawe biodro. I wydech, prawa stopa przód, kolano nad kostką, lewe na matę, grzbiet lewej stopy na matę. Napnij teraz lewy pośladek. Z wdechem wychodzimy w górę do Anjaneyasany pierwszej. I wydech, prawa dłoń odpycha się od, prawe, od prawego uda, napinasz lewy pośladek. I wdech dwa, odpychasz się od prawej stopy, napinasz lewy pośladek pod lewą dłonią. Wdech trzy, odpychasz się od prawej stopy. I teraz na wydechu idziemy lewą dłonią pod lewy bark, skręt ciała w prawo, napięty lewy pośladek, unosisz lewą nogę, chwytasz ją prawą dłonią, przy napiętym lewym pośladku przyciągasz lewą nogę do lewego pośladka. I wdech raz, odpychaj się z przodu dłonią stopą, napinaj lewy pośladek w pozycji. Wdech dwa, odpychasz się z przodu, napinasz lewy pośladek w pozycji. I wdech trzy, odpychasz się z przodu, napięty lewy pośladek. I na wydechu wracamy sobie na matę. Z wdechem deska. Z wydechem przejdź przez prostą winiasę. Druga strona. Mocno odepchnij się dłońmi od maty. Wdech, unieś lewą nogę ugiętą w kolanie, otwórz lewe biodro, napnij lewy pośladek. I na wydechu lewe kolano idzie do prawego łokcia. I wdech dwa. Otwieramy lewe biodro, rozciągamy je, napinamy lewy pośladek. I wydech, lewe kolano do prawego łokcia, odpychasz się dłońmi od maty, łopatki, protrakcja. I wdech trzy. Otwórz lewe biodro, napnij lewy pośladek.
I z wydechem lewa stopa przód, kolano nad kostką, prawy mata. Grzbiet prawej stopy na matę, napinasz prawy pośladek, równe biodra. I wdech Anjaneyasana pierwsza, wychodzimy w górę. Z wydechem lewa dłoń odpycha się od lewego uda. Wdech dwa, odpychasz się od lewej stopy, napinasz prawy pośladek pod prawą dłonią. Zostajesz w pozycji. Wdech trzy, napinasz prawy pośladek pod prawą dłonią. I na wydechu prawa dłoń idzie pod prawy bark. Uwaga, unosimy sobie prawą nogę, chwyt, lewą dłonią za prawą stopę. I wdech raz, napinasz prawy pośladek, mocno odpychasz się od dłoni stopy z przodu. Wdech dwa, napinasz prawy pośladek. Twój własny zakres ruchu w prawej nodze, spokojnie. I wdech trzy, napinasz prawy pośladek. I teraz na wydechu dłonie na matę, odepchnij się. Z wdechem deska, napnij pośladki. I na wydechu idziemy przez prostą winiasę. Teraz będziemy wykonywać nieco mocniejsze warianty asan. Z wdechem otwórz prawe biodro, napnij prawy pośladek i na wydechu przestaw prawą stopę do przodu, lewe kolano, prawe kolano jest nad kostką, lewe kolano jest nad matą i lewa pięta jest nad matą. Napnij już tutaj lewy pośladek mocno i teraz odpychając się od prawej stopy z wdechem na napiętym lewym pośladku wychodzisz w górę. Prawa dłoń idzie na prawe udo. Z wydechem napinasz lewy pośladek, odpychasz się palcami lewej stopy z tyłu. I wdech dwa, Anjaneyasana druga, napinasz lewy pośladek, napierasz prawą dłonią na prawe udo i prawą stopą na matę. I wdech trzy, napinasz lewy pośladek. I teraz z wydechem doklejamy lewą piętę do maty, kąt rozciągnięty, prawy łokieć na udo z przodu. Z wdechem napinasz cały czas lewy pośladek pod lewą dłonią, odpychasz się mocno stopami od maty. I wdech dwa, napinasz lewy pośladek, odpychasz się mocno stopami od maty. Wdech trzy, napinasz lewy pośladek. Z wydechem idziemy do trójkąta, prawa dłoń na klocek na zewnętrzną stronę prawej stopy albo na matę. Prostujemy na wydechu kolana, rotujemy udo na zewnątrz i z wdechem trikonasana napięty lewy pośladek. Wydłużaj się lewym bokiem ciała. Wdech dwa, napięty lewy pośladek. Mocno odpychaj się stopami od maty. I wdech trzy, napięty lewy pośladek. I teraz na wydechu uginamy prawe kolano, kładziemy sobie klocek pod prawą dłoń, pod prawy bark i z wdechem unosimy lewą nogę do Ardha Chandrasany, czyli do pozycji półksiężyca. Napinasz lewy pośladek, na wydechu zostajesz w tej pozycji. Mocno wciskasz prawą stopę w matę.
Wdech raz, napinaj lewy pośladek. Staraj się ciągnąć lewą piętą w górę przy napiętym lewym pośladku. Wdech dwa, mocno wbijaj prawą stopę w matę. Trzymaj równowagę, patrz w wygodny punkt do przodu. Wdech trzy, napinaj lewy pośladek. I teraz na wydechu ugnij prawe kolano, odstaw lewą stopę na matę. Z wdechem przejdź do deski. I na wydechu przejdź przez łagodną winiasę. Idziemy sobie teraz na drugą stronę. Mocno odepchnij się w psie z głową w dół od maty. I z wdechem otwieramy lewe biodro, napinasz lewy pośladek. Na wydechu przestawiasz lewą stopę do przodu. Lewe kolano nad kostką, prawe kolano jest nad matą, prawa pięta nad matą. Napinasz mocno prawy pośladek, równy biodra. Z wdechem idziemy w górę, lewa dłoń na lewe udo, prawa na napięty prawy pośladek. I wydech, jesteśmy w Anjaneyasanie drugiej. Zostajemy. I wdech dwa, odpychaj się od lewej stopy. Napinaj prawy pośladek, odpychaj się aktywnie palcami prawej stopy od maty. I wdech trzy, odpychaj się od lewej stopy, napinasz prawy pośladek. I teraz na wydechu doklejasz sobie prawą stopę do maty. Idziemy do kąta rozciągniętego, lewy łokieć na lewe udo, napięty jest prawy pośladek. I wdech raz, napięty prawy pośladek. Odpychasz się stopami mocno od maty. Wdech dwa, napięty prawy pośladek. Mocno wbijasz stopy w matę. I wdech trzy, napięty prawy pośladek. Uwaga, idziemy do trójkąta. Na wydechu prostujemy kolana, lewa dłoń za lewą stopę na klocek bądź na matę. Cały czas napięty mamy prawy pośladek. I wdech raz, napinaj prawy pośladek. Mocno wciskaj obydwie stopy w matę. Wdech dwa, wydłużaj się prawym bokiem ciała. Napięty prawy pośladek w pozycji. I wdech trzy, mocne stopy na macie, napięty prawy pośladek. I na wydechu uginamy sobie lewe kolano, idziemy do pozycji półksiężyca, Ardha Chandrasana. Lewa dłoń idzie na klocek pod lewy bark. I z wdechem unosisz prawą nogę w górę, napięty prawy pośladek. I wydech, otwieramy się w prawą stronę, mocno wbijasz lewą stopę w matę. I wdech raz, ciągnij prawą piętę w górę, napinaj prawy pośladek prawej nogi. I wydech, mocno wciskaj lewą stopę w matę. Wdech dwa, napięty prawy pośladek. Kieruj wzrok w wygodny punkt przed siebie, trzymaj równowagę. I wdech trzy, napięty prawy pośladek, mocna lewa stopa na macie. Na wydechu uginamy lewe kolano, wracamy sobie na matę. Z wdechem deska, łopatki protrakcja i na wydechu przejdź przez dowolną winiasę.
To teraz, moi kochani, będziemy wykonywać skręty w naszym trójkącie i PARIVRTTA ARDHA CHANDRASANA. Mocno dociśnij dłonie do maty. Na wdechu otwieramy prawe biodro, napinamy prawy pośladek i teraz z wydechem przez równe biodra przestawiamy sobie prawą stopę w wygodnym rozkroku do przodu. Doklej lewą piętę do maty, wyprostuj kolana, wyrównujesz biodra. Lewa dłoń jest pod lewym barkiem na klocku albo bez niego. I z wdechem robimy skręt w prawo, wycofaj prawy pośladek, wyrównaj biodra. Na wydechu wydłuż się prawym bokiem ciała w skręconym trójkącie. I wdech dwa, prawa dłoń na lewy pośladek. I wydech, mocno dociskaj stopy do maty. Wdech trzy. I wydech, uginamy prawe kolano, mocniej dociśnij prawą stopę do maty. Lewa dłoń idzie na lewy klocek. I z wdechem powoli jesteśmy w skręcie ciała w prawo, unosimy lewą nogę w górę, aż poczujesz napięcie lewego pośladka pod prawą dłonią. Zostajemy. Wdech raz, odpychaj się od prawej stopy. Napinaj lewy pośladek w pozycji. Wdech dwa, odpychaj się od prawej stopy. Napinaj lewy pośladek, ciągniesz lewą piętą i stopą w górę. I wdech trzy, napinasz lewy pośladek, uwaga. Możesz zostać tu albo ugnij lewe kolano i chwyć prawą stopą, prawą dłonią za lewą stopę. Napinasz lewy pośladek, spójrz, ciągnij lewym kolanem aktywnie w górę. Napięty lewy pośladek, mocno wbita prawa stopa w matę. Zostajemy jeszcze na trzy oddechy. Wdech raz, napinasz lewy pośladek, mocno unosisz lewe kolano w górę. Wdech dwa, mocna prawa stopa na macie. Napinasz lewy pośladek w pozycji. I wdech trzy, napinasz lewy pośladek. I teraz na wydechu ugnij prawe kolano, odstaw lewą stopę łagodnie w tył. Z wdechem przejdź do deski, łopatki, protrakcja. I na wydechu łagodna albo pełna wersja vinyasy. Uwaga, idziemy sobie teraz na drugą stronę. Mocno dociśnij dłonie do maty. Z wdechem otwórz lewe biodro, napnij lewy pośladek i teraz na wydechu przez równe biodra przestaw lewą stopę do przodu. Wyrównujemy biodra, mniejszy rozstaw stóp, prostujemy kolana, prawa pięta doklejona do maty, prawa dłoń jest na klocku albo na macie pod prawym barkiem. Wyrównaj biodra. Wdech raz, skręt w lewą stronę, wycofaj lewy pośladek i wydech. Lewa dłoń idzie na prawy pośladek, skręcony trójkąt. I wdech dwa, mocno wciskaj stopy w matę. Napięty prawy pośladek w skręconym trójkącie.
I wdech trzy, mocno wciskasz stopy w matę. I teraz na wydechu uginamy lewe kolano. Idziemy prawą dłonią na klocek pod prawy bark, mocno wciśnij lewą stopę w matę i z wdechem unieś prawą nogę w górę na napiętym prawym pośladku. Jesteśmy w skręcie tułowia w lewą stronę. Uwaga, zostajemy tu na trzy oddechy, napinaj prawy pośladek. I wdech raz, napinasz prawy pośladek, ciągniesz prawą piętą w górę. Z wydechem mocno wciskasz lewą stopę w matę, stabilna lewa noga. I wdech dwa, napinasz prawy pośladek, mocno prawa stopa w górę. Trzymaj równowagę, dociskaj lewą stopę do maty. I wdech trzy, napinasz prawy pośladek. Uwaga, możesz zostać tu, albo na wydechu uginasz prawe kolano, chwytasz lewą dłonią za prawą stopę i teraz mocno ciągniesz prawym kolanem w górę, zachowujesz napięcie prawego pośladka, mocno wbijasz lewą stopę w matę. Trzymaj równowagę. I wdech raz, napinaj prawy pośladek, prawe kolano w górę. Wciskaj mocno lewą stopę w matę, pełna koncentracja. Wdech dwa, napinaj prawy pośladek, prawe kolano w górę. Wciskaj mocno lewą stopę w matę, pełna koncentracja. I wdech trzy, napinaj prawy pośladek. I teraz z wydechem lekko uginamy lewe kolano. Odstawiamy prawą stopę na matę, dłonie na matę. Z wdechem jesteśmy w desce, pięknie. I wydech przejdź przez dowolną winiasę. Przed nami ostatnia Parivrtta Ardha Chandrasana, skręcony półksiężyc z aktywacją pośladka. Mocno dociśnij dłonie do maty. Wdech. Otwórz prawe biodro, napnij prawy pośladek. Wydech, prawa stopa do przodu do skręconego trójkąta. Wyrównaj biodra oraz wyprostuj kolana. Uwaga, lewa dłoń jest pod lewym barkiem. Z wdechem skręt w prawo, Parivrtta Trikonasana. I wydech, prawa dłoń idzie na lewy pośladek, dociśnij stopy do maty. Wdech, ugnij prawe kolano, lewa dłoń idzie na lewy klocek. I wydech, mocno dociśnij prawą stopę do maty, unieś lewą nogę, napnij lewy pośladek, tułów skręcony w prawo. Parivrtta Ardha Chandrasana. Wdech raz, ciężar ciała na prawej nodze, napinasz lewy pośladek, unosisz lewą nogę w górę. Wdech dwa, dociskasz prawą stopę do maty, napinasz lewy pośladek, lewa pięta idzie w górę. I wdech trzy, dociskasz prawą stopę do maty, możesz zostać tu. Albo wydech, uginamy lewe kolano, chwyt prawą stopą, z prawą dłonią za lewą stopę. I wdech raz, ciągniesz lewym kolanem w górę, napinasz lewy pośladek, mocno odpychasz się od prawej stopy na macie.
Wdech dwa. Napinasz lewy pośladek, lewe kolano w górę. Trzymasz koncentrację, równowagę w pozycji. I wdech trzy. Napinasz lewy pośladek, lewe kolano w górę. I na wydechu rozluźniasz wszystko. Dłonie na matę, mocno odepchnij się nimi. Z wdechem deska. I z wydechem przejdź przez vinyasę, taką, jaką czujesz w danej chwili. Idziemy sobie na drugą stronę do PARIVRTTA ARDHA CHANDRASANA. Ostatnia lewa strona. Wdech, otwórz lewe biodro, napnij lewy pośladek. I wydech, lewa stopa przód. Wyrównaj biodra, mały rozkrok. Idziemy do skręconego trójkąta. Wyprostuj kolana. Z wdechem skręt w lewo, PARIVRTTA Trikonasana, równe biodra. I wydech, lewa dłoń idzie na prawy pośladek. I wdech, mocno wbij stopy w matę, uginasz lewe kolano. I wydech, prawa dłoń idzie na prawy klocek. Unosisz sobie prawą nogę w górę. I wdech raz, napinasz prawy pośladek. Mocno odpychasz się od lewej stopy, od maty. Wdech dwa, napinasz prawy pośladek, ciągnij prawą piętą w górę. Mocno zakorzeniona lewa stopa na macie. I wdech trzy, napinasz prawy pośladek, możesz zostać tu. Albo wydech, ugnij prawe kolano, chwyć lewą dłonią za prawą stopę. I wdech raz, napinaj prawy pośladek, unoś prawe kolano w górę. Mocno dociskaj lewą stopę do maty. Wdech dwa, napinaj prawy pośladek, prawe kolano w górę. Mocno dociskasz lewą stopę do maty. I wdech trzy, napinasz prawy pośladek, prawe kolano w górę. I na wydechu lekko miękkie kolana, rozluźniasz pozycję dłonie na matę. Z wdechem deska. Z wydechem przejdź przez dowolną vinyasę. I teraz powolutku przejdź sobie na matę kontrasana z otwarciem klatki. Kontrpozycja do rozciągania taśmy tylnej. Jeden klocek idzie nam największą wysokością pod tył głowy. Drugi idzie średnią bądź najmniejszą pod łopatki wygodnie. Teraz chciałabym, żebyście położyli się tak, że mamy, to może być też bolster do jogi, poduszka, zwinięty ręcznik. Jedną rzecz mamy pod łopatkami wygodnie, w takim miejscu, żeby nie wypychała za mocno klatki w górę, a drugi stabilny klocek mamy pod tyłem głowy na czaszce, na potylicy, nie na kręgosłupie szyjnym. Czujesz miłe rozciągnięcie w klatce, dłonie na dolne żebra, nogi splecione bądź rozluźnione dowolnie.
Oddychasz głęboko. Rozluźniasz barki, oddalając je od uszu. Z każdym wdechem czujesz, jak rozszerzasz klatkę, rozciągasz ją przyjemnie. Na wydechu, zsuwając żebra do siebie, opadasz plecami w dół w kierunku maty. Zostań w tej pozycji tak długo, jak potrzebuje tego Twoje ciało. Możesz po niej przejść jeszcze do siawasany, rozluźnić się i odpocząć po naszej praktyce. Ja już Ci na dzisiaj dziękuję i zapraszam na następną króciutką jogę w dwadzieścia pięć trzydzieści pięć minut. Dzięki wielkie, widzimy się na matach. Namaste.